E, tak, zgadza się.
Matteo Pelucchiego, tego zawodnika, który ma wygrane dwa etapy w tegorocznym turze i rośnie do rangi gwiazdy siedemdziesiątego drugiego Tour de Pologne.
Od mojej mamy strony, jej mama pochodzi bezpośrednio z Bobowej, także część rodziny tam e, mieszka w górach. Ja osobiście jeszcze nie miałem przyjemności tam e, przyjechać do nich i ich odwiedzić, ale myślę, że, e, że kiedyś to się zdarzy.
Matteo Pelucchi zwycięża w Dąbrowie Górniczej, zwyciężył wczoraj w Katowicach, ale nie odebrał żółtej koszulki lidera klasyfikacji generalnej.
No i fajnie e, przywitać tak mniej więcej w rodzinne strony tutaj, e, stanąć na starcie niedaleko właśnie rodziny. E, no tak, wczorajsza końcówka dosyć dobrze mi odpowiadała.
Tempo będzie rosło. Ja bardzo proszę dziennikarzy, żeby przed sceną zrobić więcej przestrzeni, bo na razie mamy tutaj kolarzy, którzy pojedynczo wyjeżdżają, a za chwilę będzie bardzo tłumnie.
Najpierw było lekko pod górkę, a sam finisz e, bardzo szybki z góry. Peleton nieco się pod-, rozciągnął na tym małym podjeździe, ja byłem z przodu, więc wykorzystałem swoją szansę.
Już dwadzieścia minut po dwunastej. Dziewczyny, czujne bądźcie, nie zostawiajcie dojazdu do sceny, bo za chwileczkę zrobi się tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo gorąco.
Może troszeczkę za późno ruszyłem i tylko ósme miejsce, choć ja i tak jestem zadowolony e, z tego wyniku, bo e, taki wyścig tylko raz w roku startuję i zawsze pierwsza dziesiątka to jest jakiś tam mały wynik.
Na B M C
E, cóż, dzisiaj myślę, że i tak będzie finisz z większej grupy, aczkolwiek myślę, że ona zostanie troszkę przerzedzona na tych podjazdach.
Dylan Teuns za moment.
Ja liczę na to, że będę jechał w czołówce i, i będę starał się znowu finiszować w pierwszej dziesiątce.
Ben Hermans, zwycięzca brabanckiej strzały,
Boisz się Bukowiny?
Nie, już te dwa razy, dwukrotnie już startowałem w turze, także znam te etapy, te podjazdy, e, wiem, co mnie czeka, e, nie obawiam się, zobaczymy, jaka będzie dyspozycja tylko.
wicemistrz Belgii w jeździe indywidualnej na czas, a w ekipie B M C sympatyczny Kolumbijczyk Darwin Atapuma, zwycięzca etapu królewskiego sprzed dwóch lat.
Na koniec prosimy o pozdrowienia dla wszystkich osób z Bobowej.
Pozdrawiam wszystkich mieszkańców Bobowej i zachęcam do kibicowania, e, polskiej reprezentacji na Tour de Pologne.